Witam serdecznie, to jest Henryk Kochanowski.
Nie, nie wyjdź, tylko wypchnij ją. Stary, bo ja nie wytrzymam z nią.
Zachęcam Was zasubskrybować mój kanał ta postawić lajki. Pozdrawiam.
I ja dziękuję.
Dziękuję.
Super. Kurwa, o co z tym chodzi? Jakie to jest wkurwiające. Zmienia.
No przyznaj się, że nie umiesz.
Dobra, weź ją wypierdol w tym momencie, jak jedzie.
Julka, wyjdź.
Nie, nie wyjdź, tylko wypchnij ją. Stary, bo ja nie wytrzymam z nią.
Coś nie lubicie Julkę, tak?
Wie pan co? Ta dziewczyna,
On po prostu nie umie się przyznać do błędu.
Ta dziewczyna po prostu jest trochę chora.
Ale fizycznie czy psychicznie?
Wie pan co? No ciężko to stwierdzić, po prostu czepia się mnie bardzo. No nie wiem, jak on to choroba Nie, nie, kochanie nie, ale po prostu nie wiem, jak to nazwać,
No to kochanie może.
Nie umiesz się przyznać do błędu, kochanie.
ale jest taka. Widzi pan, widzi pan, widzi pan, widzi pan.
Mógłby pana poprosić nie palić?
Nie palić, ja nie będę palił, spokojnie.
Bo ja tak widzę,
Nie, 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 spokojnie, nie palić nie będę.
Tak, super. No to kochanie.
Nie, nie, to nie jest kochanie, proszę pana.
Nie?
My to byliśmy u lekarza z tym. Po prostu nie wiem, jak to.
Tak, Byłeś.
Ale razem chodziliście.
Nie, nie razem, to jest moja koleżanka po prostu. Ja byłem z nią u lekarza i to jest nieuleczalne.
Aha.
Widzimy się czwarty raz w życiu.
Okej.
I to nie jest do uleczenia, jest po prostu lekko chora i tyle.
No dobrze, ale jak lekko, to nic.
Znaczy lekko, kurwa, no pan posłucha.
Ja od dwóch dni, proszę się go nie słuchać.
Lekko to jest okej.
No pan zobaczy, czy lekko.
Każdy lekko chory.
No to akurat tak.
Wy jesteście wszyscy popierdoleni.